Witam Cię serdecznie, drogi widzu. Przed nami panel dyskusyjny na temat nadchodzącej NOF School. Są ze mną w studio pastorzy i liderzy Kościoła w Polsce, więc wierzę, że będzie to inspirujący i owocny czas. Zapraszam. Witam Was serdecznie. Jak się macie?
Bardzo dobrze.
Pastorze Wojtku, jaka była Twoja pierwsza myśl, gdy usłyszałeś, że Nations on Fire otwiera szkołę?
Pierwsza myśl.
Pierwsza.
Mam nadzieję, że że wygram konkurs na dyrektora szkoły NOF.
Okej.
A tak na poważnie, zastanawiałem się nad tym, czym szkoła NOF będzie się różnić od innych pozostałych szkół, które są w Polsce.
Mhm. I co się stało, gdy dowiedziałeś się, że będzie to szkoła fundamentów?
Z jednej strony byłem zaskoczony, choć z drugiej strony byłem ciekaw, jak Nations on Fire postrzega fundamenty. Ponieważ fundamenty to jest bardzo obszerny temat, który mieści w sobie bardzo wiele zagadnień i każdy może troszkę inaczej akcentować te rzeczy, więc byłem ciekaw, w jaki sposób NOF będzie postrzegać te kluczowe rzeczy, jeśli chodzi o fundamenty.
W takim razie, w jakiej sytuacji jest Kościół w Polsce? Czy budujemy z fundamentami? Czy te fundamenty są mocno osadzone? Pastorze Marku, w jakiej sytuacji jest Kościół w Polsce?
Myślę, że w zależności od miejsca, w którym byśmy mogli być i po prostu obserwować te fundamenty, one są bardzo różne, ale generalnie Kościół w Polsce potrzebuje jakby takiej korekty czy przyjrzenia się fundamentom. Ja z wykształcenia jestem budowlańcem, wiele lat spędziłem jako kierownik robót, inspektor nadzoru i wiem, że bez mocnego fundamentu jest wielkie ryzyko budowania. I w sferze duchowej jest podobnie.
Każdy, świadomie bądź nie, buduje na czymś. I niektórzy, kiedy nie przychodzi ten wiatr, kiedy świeci to słońce, myślą, że wszystko gra, ale pewnego dnia, kiedy przychodzi sztorm, kiedy przychodzi i jakieś potrząśnięcie w życiu, wtedy ludzie są zdziwieni. Powodem, dla którego postanowiliśmy wejść w kierunek fundamentów, dlatego że na początku rozmawialiśmy o tym, że chcemy, aby ta szkoła dotykała tematu pięciorakiej służby. Chcieliśmy też dotknąć tematów X, Y, Z. Chcieliśmy zadedykować tą szkołę dla osób, które płoną w Panu od lat, ale zauważyliśmy, że tak naprawdę jeżeli chcemy, aby ta szkoła przyniosła Potężny efekt i zmianę do życia ludzi, powinniśmy najpierw dotknąć tych kwestii fundamentalnych. Jednym z początkowych impulsów, który mnie do tego popchnął, było to, że kiedy przejechałem wiele, wiele, wiele miejsc w Polsce i natrafiłem na wielu, wielu, wielu wierzących, widziałem powtarzający się model, powtarzający się problem. Życie ich było jak takie wzbijanie się w górę i upadki, wzbijanie się w górę i upadki. Nie chcę powiedzieć, że życie to nie sezony, ale chcę powiedzieć, że generalnie powinien nam towarzyszyć progres. Ciekawą jest takim pytaniem chociażby można byłoby sobie zadać spontanicznie, ilu ludzi widzieliśmy, którzy wpadli do kościoła, a ilu się ostało. Procent jest mały, dlatego że po prostu nie tylko tyle, że nie wytrwali, ale w sposób świadomy bądź nie, nie budowali na fundamencie, który chciałoby się im zadedykować, aby budowali. Nie wiem, co o tym myślicie. Pastorze Wojtku, jak tam u was na Śląsku?
Na Śląsku zawsze dobrze. Używając analogii budowli, fundament właściwie decyduje o kształcie, o wielkości, o rozmiarze, o wysokości budowli. A więc fundament determinuje tak naprawdę wszystko to, co później widać.
Dokładnie.
I niewłaściwie położony fundament z jednej strony może doprowadzić do katastrofy, do zniszczenia, a w najlepszym przypadku trzeba będzie wrócić do fundamentu, odkopywać go, wzmacniać i tak dalej, i tak dalej, zamiast skoncentrować się już później na budowaniu kolejnych pięter i nakładaniu kolejnych rzeczy.
I niestety smutne jest to, że ja akurat osobiście znam może z 2-3 osoby, które naprawdę niesamowicie zapowiadały się, było potężne namaszczenie nad ich życiem, ale nie wyczekali tego momentu, kiedy ich fundament zostanie zbudowany taki, jaki było zaplanowane do ich życia i niestety ich służby bardzo szybko się zakończyły.
Pastorze Andrzeju, w takim razie jak poznać nieugruntowane fundamenty?
Ja myślę, że tutaj problem jest bardziej złożony, bo jeżeli rozmawiać z wieloma ludźmi, łącznie z pastorami, z liderami, czy z ludźmi, którzy niedawno są nawróceni, to większość ludzi uważa, że ma fundament. I tu jest problem bardzo duży. Myślę, że taką fundamentalną sprawą jest, że poświęcić czas na bycie razem w imieniu prawdy. Jeżeli tego się nie zrobi, reszty już nie nadrobimy. I później zaczyna się to, co mówicie, budowanie, nie wiadomo, musi to upaść lub będzie się trzęsło, lub będzie nietrwałe.
Ja też myślę, że chciałem się odnieść do tego, co powiedział pastor Wojtek, że im wyżej chcemy budować, tym stabilniejszy musi być fundament.
Kiedyś miałem możliwość jechać pożyczonym od znajomego samochodem i do 80 na godzinę on jechał jak każdy inny samochód, ale kiedy przyspieszyłem na autostradzie powyżej 100 na godzinę, ten samochód zaczął raptem wydawać dziwne dźwięki i zaczął po prostu zachowywać się, jakby był z nim jakiś problem. Zadzwoniłem do mojego znajomego i zapytałem, słuchaj, co tam z tobą? Powiedz mi, co z samochodem, bo coś tu jest nie tak. No on mówi, no słuchaj, do 80 km póki nie jest szybko, to nie widać pewnych rzeczy, mówi, dlatego trzymaj do setki, bo powyżej setki pewne usterki zaczynają być widoczne. I kiedy w życiu naszym z Bogiem rzeczy zaczną się dziać, kiedy ludzie, którzy chcą wejść w służbę, wejdą w służbę i nie zbudują na właściwym fundamencie, chociażby tożsamość, tak. Co zacznie się dziać, kiedy będąc w służbie, stając na scenie, ludziom nie spodoba się to, co robisz, nie spodoba się to, w jaki sposób to robisz, zaczną cię oskarżać, punktować, hejtować. I teraz w momencie, kiedy ja spotkam się z negatywną opinią ludzi, ja zacznę popadać w samoosądzanie i podważanie swojej pozycji.
Tak.
Dlatego, że nie będę miał ugruntowanej swojej tożsamości. Więc i w tym momencie jest koniec służby. Bo człowiek będzie później dostosowywał swoje działania do tego, aby przypodobać się ludziom, po to, aby zbudować na czyimś aplauzie swoją siłę. Więc tak naprawdę osoby, które miały nadzieję na tematykę X, Y, Z, mam na myśli daleką, szeroką, głęboką, tym bardziej oni także powinni wziąć udział w tej szkole, dlatego że będąc chętnymi do pójścia daleko, powinni na pewno zweryfikować swój fundament po to, aby kiedy rzeczy zaczną się dziać, o których marzą, były stabilne.
Gdy usłyszeliśmy, że tutaj w szkole, w Nations on Fire będzie budowany fundament, ja się osobiście bardzo ucieszyłem ze względu na to, że część moich liderów będzie uczestniczyła w tych zajęciach. To nie znaczy, że my żadnego fundamentu nie wbudowaliśmy w nich, ale często w życiu ludzi jest tak, że ludzie wychwytują pewne rzeczy, które im pasują. I poza tym jest też trochę tak, że gdy jesteśmy razem w kościele przez wiele lat, a ktoś z zewnątrz przyjedzie, czy gdzieś człowiek uczestniczy w wykładach, to odbiera to jakby w nowy sposób i łatwiej mu czasami niektóre rzeczy <laughs> przyjąć. Chociaż niekoniecznie tak musi być. I myślę, że to będzie trochę tak, jak z kupnem mojej działki budowlanej. Na niej już był fundament, były ławy wylane. I gdy kupiliśmy tę działkę, musiałem skorygować kąty, postawić szalunki i nadlać nową ławę na ławie, aby ten dom stał. I stoi dzięki temu stabilnie.
Chyba to jest też taką, powiedzmy, słabością fundamentu, w cudzysłowie słabością, problemem fundamentu, że on jest mało atrakcyjny.
Z reguły to, co tutaj Jakub wspominał, chcielibyśmy przeskoczyć pewne rzeczy. Chcielibyśmy przejść już do czegoś, co jest takie wow, coś, co widać, coś, co ekscytuje. Natomiast fundament, ja też budowałem dom, więc przez długi okres czasu to jest babranie się w ziemi. Przez długi okres czasu nic nie widać. Człowiek ma wielkie marzenia o pięknym domu, ma jego obraz, ma wizję tego domu i przez pierwsze tygodnie, miesiące jakoś nie widać tego.
Jest tylko dziura w ziemi.
I czasami jest jedna wielka dziura i czasami człowiek jest rozczarowany, no nie tak to miało wyglądać. Ja pamiętam, moja żona w ogóle nie chciała przyjeżdżać na plac budowy, żeby to oglądać, no bo tam nie ma nic ciekawego. Ale dopiero w pewnym momencie tak naprawdę, kiedy zaczyna się coś pojawiać nad powierzchnią ziemi, no to wszyscy przyjeżdżają, wszyscy podziwiają, myśląc, że to jest to, ale ktoś wcześniej musiał przez długi okres czasu położyć właściwy fundament, żeby to coś później mogło powstać na tym. Ilekroć do nas ktoś przyjeżdża i mówi, ale macie piękny dom, jeszcze, jeśli pamiętam, nigdy nikt mnie nie zapytał, a jaki macie tutaj fundament? Fundament jest czymś, czego nie widać.
Dopiero tutaj padło to pytanie.
<laughs> Tak. I czasami dajemy się oszukać, że to, co widać, to jest to. I próbujemy to skopiować i potem jest wielka porażka. Rzadko kiedy pytamy o fundamenty, na jakich fundamentach to jest zbudowane.
Jest jeszcze jeden element bardzo ważny, że fundamenty wymagają ogromnego nakładu finansów, że to jest duży koszt. Często to, co nad ziemią, <laughs> mniej kosztuje niż to, co umieszczamy w ziemi. Tego, czego nie widać.
Tak.
Super. Pastorze Dawidzie, czy uważa pastor, że osoba, która tutaj będzie w szkole, wyposaży i weźmie tylko dla siebie? Czy faktycznie będzie mogła również nieść to dalej?
Przez to, że miałem przywilej być w 4 szkołach i każda szkoła jakoś ugruntowała mnie osobiście, więc ja wierzę, że każda osoba, która będzie częścią tej szkoły, po pierwsze weźmie dla siebie, ale tak naprawdę jeżeli ta osoba jest zakorzeniona w społeczności, ona automatycznie da to do społeczności. Ja pamiętam, kiedy jako młody człowiek miałem przywilej być liderem pewnych organizacji misyjnych w Polsce i kiedy jechaliśmy od nas z młodzieżą z kościoła na tydzień misji, ja widziałem, jak każda osoba doświadczała Boga przez ten tydzień i kiedy wracaliśmy po tym takim tygodniu misji do kościoła, dynamika kościoła się automatycznie zmieniała.
Ponieważ była garstka ludzi, która została dotknięta, została poruszona czymś przez Boga podczas tych działań misyjnych i to automatycznie wpływało na Kościół, ponieważ kiedy oni wstawali za kazalnicą i dzielili się świadectwami tego, jak Bóg się poruszał, Kościół automatycznie odbierał to, wow, to tak można, to może ja też tak spróbuję. I to były takie poruszenia. I ja wierzę to, że ktokolwiek będzie częścią tej szkoły, zwłaszcza jeżeli zostanie wysłany przez swojego pastora, przez swojego lidera, on będzie miał też możliwość przynieść to, co się dzieje tutaj, te DNA, to wszystko, co Bóg będzie budował w nim, do swojej społeczności. I on może być zachętą i może rozpalić innych do nowych rzeczy, może popchnąć Kościół do wejścia w nowy w kierunek, który Bóg ma zaplanowany dla danego miejsca i danej lokalnej społeczności.
Świetnie. Super. Jakubie, wiele tutaj słyszymy o tym, czym będzie NOF School. A powiedz nam, czym NOF School na pewno nie będzie?
Do tej pory zrobiliśmy przez ostatnie 5 lat mnóstwo eventów. Ja traktuję event jako miejsce, w którym się rzeczy inicjują i inicjują do procesu. W tym przypadku nie będzie to tylko inspiracja, nie będzie to tylko inicjacja, będzie to proces, po którym daję gwarant, bo Biblia daje mi ten gwarant, że jeżeli otworzę się na prawdę, doświadczę prawdy, to prawda mnie wyzwoli i prawdziwie wolnym będę. Więc ja wierzę, że my będziemy w imię prawdy spotykać się tutaj, aby kłaść ten zdrowy fundament, który kiedy ludzie dadzą sobie poprzez osoby prowadzące, ale przede wszystkim poprzez Ducha Świętego, włożyć w siebie lub odświeżyć, odnowić lub odrestaurować te fundamenty, które już były położone, jestem przekonany na 100%, bo po to to robimy, nastawieni na owoce, że osoby takie po 32 wykładach muszą wyjść z nowym, świeżym, biblijnym, wierzę, jeszcze bliższym prawdy, spojrzeniem na otaczającą nas rzeczywistość i będąc świadomymi tych zasad, tych wartości, tych prawd biblijnych, będą mogli we właściwy sposób budować, ale i też będą czujni na pułapki, które wiążą się na przykład z budowaniem na skróty. Nie będzie to też jednak tylko i wyłącznie suche wykładanie materiałów, dlatego że chcemy połączyć tutaj dwie rzeczy. Suche wykłady, w cudzysłowie nazywam to, suche wykłady, które nie będą suche, ale chcemy też połączyć z głębokim, proroczym uwielbieniem. Dlatego, że kiedy będzie towarzyszyć nam manifestująca się Boża obecność podczas głębokich, fundamentalnych wykładów, no może być to mieszanka bardzo wybuchowa, która przyniesie wybuchowe efekty.
Zostały tylko miejsca online. Czego może oczekiwać student online?
Naszym też jednym z punktów, o których rozmawialiśmy wielokrotnie z całym teamem Nations on Fire, z całą kadrą NOF School, rozmawialiśmy o tym, aby ludzie mogli poczuć się, jakby byli tam razem z nami. Więc będziemy tam także mieli czas uwielbienia, który będzie transmitowany, będą wszystkie wykłady transmitowane. Wszystko, co będzie się działo tu, będzie się działo też i tam.
Myślę, że godne, jakby warte zauważenia jest również to, że ci, którzy będą dzielić się słowem na szkole, to ludzie, którzy są praktykami na co dzień.
Dokładnie.
To nie są akademicy, wykładowcy, natomiast to są praktycy, którzy są w stanie połączyć to, czym się dzielą, z praktyką, którą mają na co dzień, pokazując pewną aplikację Słowa Bożego w codziennym życiu i w życiu Kościoła.
Ja też mogę dodać, jeżeli dotknęliśmy tematu wykładowców, osób, które będą prowadzić. Jestem przekonany, że wiele osób zada sobie pytanie i domyślam się, wyślę zapytanie do NOF School, kto będzie prowadził tą szkołę. Podjąłem osobiście bardzo ciężką decyzję i będę się jej trzymał, że uczestnicy nie będą wiedzieć, kto na danej sesji co i kiedy wykłada. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli będziemy wiedzieć, jaki mówca wykłada, na jakiej sesji, zaczniemy wachlować oczekiwaniami i jest bardzo duże zagrożenie, że nasze oczekiwania zostaną zwrócone w stronę ludzi, a nie w stronę Boga i stałaby się wtedy najgorsza tragedia, stracilibyśmy Bożą obecność. Dlatego chcemy nastawić się, że mówcy nigdy nie będą przedstawieni aż do ostatniego momentu, do którego nie wejdą na scenę, po to, aby ludzie byli konkretnie skupieni na Bogu, na Jego obecności, na Duchu Świętym, a osoby, które będą pojawiać się na scenie, będą narzędziami w ręku Bożym i my nie będziemy tylko i wyłącznie finalnie spoglądać na mówcę, ale na Boga, który tego mówcę w tym momencie będzie używał. Także oczekujemy od Boga wielu dobrych rzeczy. Zachęcam wszystkich do wzięcia udziału. Zaproście też swoich znajomych i bądźmy razem.
Super. Bardzo dziękuję Wam za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzięki.